Witajcie, kochani, na Wdzięcznym Sercu. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem a propos myśli i mam takie przekonanie w sercu przez dzisiejsze czytanie, dokładnie z Apokalipsy Świętego Jana, patrzę sobie na ten fragment, że Bóg chce naprawdę odnowić całe nasze myślenie. Całe, całe, całe. I szczególnie porusza mnie dzisiaj to zdanie: oto czynię wszystko nowe. Wszystko nowe. I Pan Bóg naprawdę chce to zrobić. Pan Bóg nie poprzestaje na jednej pojedynczej myśli, bo On nie chce, żebyśmy my zmienili nasze myślenie tylko w jakimś procencie, a chce, żebyś miał całkowicie nowy umysł, żeby wszystkie twoje myśli stały się nowe. I te takie zupełnie nawykowe, automatyczne, i te o sobie, i te o innych, nawet te najbardziej ciemne i negatywne, wszystkie mają stać się nowe, wszystkie, wszystkie. I wierzę, że to jest możliwe, ale to jest możliwe i to jest do zrobienia tylko we współpracy z Bożą łaską. Nieraz łapię siebie na tym, że próbuję zmienić swoje myśli własnymi siłami i tak prężę swoje mięśnie, a prędzej czy później dochodzę do wniosku, że tu chodzi, żebym zaktywowała swoje mięśnie, ale są to mięśnie duchowe i tu chodzi nie o moją pracę, a o współpracę z Bożą łaską. I tam, gdzie zaprosisz Boga i Jego łaskę, tam, gdzie przyjdzie Duch Święty ze swoją mocą, tam wszystko dzieje się nowe. To jest, mam takie poczucie, że jedna z podstawowych zasad działania Boga. Tam, gdzie On wchodzi, to zmienia się po prostu wszystko. I dzisiaj chcę Ciebie właśnie zachęcić do tego, żebyś otworzył się na Jego działanie. Może już doświadczyłeś tego, że Bóg zaczął coś w Tobie zmieniać, na przykład podczas wczorajszego live'a albo po tym live'ie. Może dopiero te wszystkie zmiany są przed Tobą, ale my naprawdę potrzebujemy całkowitego odświeżenia naszych myśli. I myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy przyzwyczajali się, oswajali się z tym, że Bóg chce zmieniać nasze myślenie, że Bóg chce takiej całkowitej zmiany. Nawet zmiana na lepsze to jest zmiana, której my często się boimy, która jest dla nas niewygodna, I mamy taki dyskomfort chwilę przed. Natomiast wierzę, że głęboko, że kiedy my już zaczniemy doświadczać tej zmiany myślenia, zaczniemy żyć Bożymi myślami, to tak bardzo nam się to spodoba, że będziemy chcieli więcej, więcej, więcej. Więc jeżeli już jesteś w tym procesie uzdrawiania twojego myślenia, proś Boga ciągle o więcej, ciągle o więcej. Bo Bóg ma naprawdę to więcej dla ciebie przygotowane i da tobie to, jeżeli wyciągniesz po to ręce, jeżeli otworzysz swoje serce i swój umysł właśnie na Jego działanie. I na pewno przynajmniej raz w życiu miałeś takie doświadczenie bycia w miejscu, gdzie jest wszystko nowe. Wszystko nowe. Może przeprowadziłeś się do nowego domu, może po prostu wyremontowałeś swoje stare mieszkanie, może pojechałeś chociażby na wakacje do nowego miasta i tam właśnie miałeś takie doświadczenie, że jest wszystko nowe. Wszystkie ulice, wszystkie sklepy, restauracje, kościoły, wszyscy ludzie, których tam spotykasz. Wszystko jest nowe, zupełnie świeże. Może kiedy właśnie wyremontowałeś swoje mieszkanie, to wszystko było nowe. Meble, ściany, drzwi, podłogi. I tak nawet jak zacząłeś powoli wprowadzać kolejne zmiany, otwierałeś się na kolejne zmiany i nagle okazało się, że jeszcze to wymieniłeś, jeszcze to już za jednym zamachem. I nagle zaczęło tobie przeszkadzać coś starego, coś zniszczonego, z czego po prostu nawykowo do tej pory korzystałeś. Teraz zapragnąłeś, żeby to też było nowe. Jak wszystko nowe, to wszystko nowe. I tak samo właśnie Bóg wierzy, że chce robić z naszymi umysłami. Chce, żeby wszystkie myśli w tym umyśle były zupełnie nowe, zupełnie odświeżone, żeby w każdej tej myśli płynął Boży Duch, żeby z każdą tą myślą szły owoce, owoce Ducha Świętego, moc Ducha Świętego. I my właśnie możemy się na to otwierać. Dobrze wiesz, że jak właśnie przeprowadzałeś się do nowego miejsca, czy wyjeżdżałeś na jakiś czas do nowego miejsca, to miałeś właśnie tą nową perspektywę. Tak to działa, że jakoś zawsze nam się chce czegoś nowego, robimy nowe rzeczy, myślimy w nowy sposób. I my tak samo dzisiaj, nie zmieniając mieszkania, nie zmieniając miasta, możemy doświadczyć tego całkowitego odnowienia, gdzie wszystko jest nowe. I dzisiaj właśnie przychodzę do Ciebie z czymś, co już pokazywałam tydzień temu, ale do czego dzisiaj szczególnie chcę Ciebie zachęcić, czyli żebyś sobie czy w Twoim pamiętniku, zeszycie, czy po prostu na kawałku kartki narysował siebie na środku tego nowego, to nowe stworzenie I może już masz trochę do zapisania, może dzisiaj zapiszesz dopiero pierwszą, jedną rzecz. Co nowego jest w tobie w ramach tego odnowienia? Może jakąś nową myśl zapiszesz, która pojawiła się na przykład po wczorajszym live'ie. My mówiliśmy wczoraj właśnie szczególnie o tym patrzeniu na siebie, o myśleniu o samym sobie. Może właśnie zapiszesz tą myśl. Do tej pory może wydawało się tobie, że twoje zdanie nie jest dla innych ważne. Dzisiaj zaczynasz już myśleć w nowy sposób, że twoje zdanie jest zawsze ważne. Zapisz sobie tą myśl. Może w inny sposób myślisz o jakichś swoich cechach, o tym, co robisz w życiu. Widzisz, że to już jest pozytywna Boża myśl, zapisz ją sobie. Może czujesz się w nowy sposób, zapisz, jak się czujesz. Może robisz coś lepiej, zapisz, co takiego robisz. Przyzwyczajaj się do siebie jako nowego stworzenia. Przyzwyczajaj się i utożsamiaj się właśnie z tym nowym człowiekiem. Bo często jest tak, że kiedy doświadczamy jakiejś zmiany, to płyniemy na tej fali, bo wtedy jest nam tak dobrze i przyjemnie i nie zastanawiamy się, nie wgłębiamy się w to, co dokładnie zmieniło się w nas. I potem niejednokrotnie może słyszałeś kiedyś od kogoś taką historię, że no jak wtedy trafiłem, nie wiem, do tej wspólnoty, albo zacząłem to i to robić, albo poznałem tego człowieka, no jakoś inaczej się czułem, jakoś tak było fajnie. No ale właśnie, dlaczego było fajnie? Na tą fajność składają się konkretne zmiany, zmiany, które zachodzą w tobie i w twoim życiu. I myślę, że bardzo, bardzo ważne jest to, żebyśmy te zmiany nazwali po imieniu. I właśnie ty, kiedy narysujesz siebie nowego, też zwróć uwagę na to, jak siebie narysujesz, jakie dokładnie elementy, szczegóły tam się znajdą. To właśnie, żebyśmy zapisali też wokoło siebie to wszystko, co nowego, dobrego dzieje się w nas i w naszym życiu. Żebyśmy wiedzieli, żebyśmy po imieniu mogli nazwać działanie Boga w nas. Bardzo do tego Ciebie zachęcam. Taki rysunek, takie ćwiczenie też otworzy Ciebie właśnie, żeby Bóg uczynił wszystko nowe w Tobie. Więc my, Panie, dzisiaj prosimy Ciebie o to, żebyś odnawiał nas od początku do końca, żebyś przychodził z odnowieniem do każdej sfery naszego życia, żebyś przychodził z odnowieniem do każdej naszej myśli. Nawet jeżeli wydaje nam się, że w pewnych sprawach dobrze myślimy, ale to jest wciąż za bardzo nasze myślenie, to Ty przychodź tam ze zmianą. Przyjdź, Duchu Święty. Przychodź i daj nam patrzeć na siebie nowymi oczami. Daj nam patrzeć z miłością na innych, patrzeć z miłością na Ciebie.
Wierzymy, Panie, że Ty wypowiadasz nad nami. Oto czynię wszystko nowe. I już to robisz. Daj nam, Panie, to uchwycić, daj nam to nazwać. Daj nam uwielbiać Ciebie w tym wszystkim. Otwieramy się na więcej. Więcej. Więcej, Panie. Więcej. Mam takie przekonanie w sercu, że ten, kto rzeczywiście na poważnie potraktuje to Boże Słowo i że jeżeli Ty dzisiaj te słowa oto czynię wszystko nowe przyjmiesz z wiarą, że Bóg już to robi, że już Bóg ten proces przemiany rozpoczął w Tobie, że zobaczysz bardzo wiele, bardzo wiele. Mam takie przekonanie. Więc może to jest dzisiaj do Ciebie, może to jest zaproszenie dla Ciebie, żeby wejść głębiej w to słowo, żeby je przyjąć do swojego życia. Podzielcie się w komentarzach, wiadomościach prywatnych, jeżeli to słowo jest dla Was i co to słowo robi w Was. Niech dzieją się dobre zmiany w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Wam za to, że byliście na wczorajszym live'ie. Kto jeszcze nie widział, zachęcam do nadrobienia. Widzimy się już w najbliższych dniach. Be grateful i do zobaczenia.